Nie gram!
Nie popłacz się.
Mati jest kumaty, czyli wie, o co chodzi. Mi to pasuje.
Dobra, ja z wami nie gram, to się nie da.
No to jest Piotrek, bo nie, bo nie umie bez cheatów grać, nie?
No.
Ale on nie cheatuje teraz.
Jakby był już włączony S V cheat, to on by aimbota włączał wszystko.
No, żebyś wiedział, żebym aimbota włączył. Specjalnie na ciebie.
No, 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 dobra.
Mówiłem, że chłop się kamufluje. Kurwa, on, przy- on był kurwa tą barierką doloną. Normalnie widziałem, jak się barierka rusza.
Fajnie i tak już nie rozbroję.
O kurwa.
Mati, weź podaj mi tą komendę, żeby się wtapiać w tłum. Najpierw barierką, teraz kurwa jesteś beczką.